I jak tego chcemy. Jednego mieliśmy tylko prezydenta, co znał te pytania i o nich pamiętał. No to już go nie ma, bo przeszkadzał komuś, kto obce porządki robi w naszym domu. No to już go nie ma, bo przeszkadzał komuś, kto obce porządki robi w naszym domu. Smoleńska ballada toczy się pomału. Wciąż nie znamy prawdy, więc nie ma morału. Każdy sobie musi dośpiewać przesłanie. Od tego zależy, co się z Polską stanie. I razem. Każdy sobie musi dośpiewać przesłanie. Od tego zależy, co się z Polską stanie.
Dzisiaj jest kolejny dzień przy krzyżu. Dzisiaj, jak widzicie Państwo, spotykaliśmy się około godziny 20, 6 września 2011 roku. Widzimy tę skromną grupę osób w godzinach wieczornych, ale wtedy, kiedy spotykamy się tutaj za dnia przy krzyżu, wtedy to miejsce nabiera niezwykłego charakteru. Byliśmy świadkami, że ostatnio powstał tutaj krzyż, replika krzyża od Giewontu. Potraktowaliśmy dosłownie to, co powiedział Ojciec Święty Jan Paweł II. Brońcie krzyża od Giewontu do Bałtyku. I jest osoba, która tutaj widzimy, którą tutaj widzimy wiele razy, pan Henryk Krakowiak. Henryku, co czytasz? Co to jest?
Czytam materiały wystawy dotyczącej przemysłu obronnego w Polsce. Tutaj bardzo ciekawa jest mniej więcej materiał dotyczący przemysłu zbrojeniowego, który no w części ocalał. To trzeba od pogromu.
Ale co to znaczy, że Polacy jeszcze mają przemysł zbrojeniowy?
Mają jeszcze trochę przemysłu zbrojeniowego i to trzeba, znaczy on jest wykańczany, ale w grupie Bumaru, no jak to przez kogo?
A przez kogo jest wykańczany?
Od 1990 roku, po przekazaniu władzy przez tak zwane ekipę premiera Mazowieckiego, odbywa się dzika i bardzo straszliwa w skutkach prywatyzacja przemysłu, bankowości.
Jak zostaniesz posłem z Ligi, z ramienia Polskiej Partii Pracy, wiemy, że kandydujesz do Sejmu. Co zrobisz z Bumarem? Czy sprzedasz go byle komu za grosze?
Absolutnie, absolutnie. Bumar jest bardzo dobrą, dobrze zorganizowaną firmą wraz z całą grupą firm oraz instytutów, które pracują na rozwój przemysłu. Są to innowacyjne, bardzo zaawansowane technologicznie rozwiązania, które praktycznie rzecz biorąc tak samo są skuteczne i zaawansowane jak zachodnie, a czasem wyprzedzamy po prostu zachodnie rozwiązania. Polacy mają, zresztą to jest zdolny naród jednak.
Przypomnijmy, Henryk Krakowiak, który dzisiaj tutaj chce z nami być. W Telewizji Narodowej wiele razy powiadał bardzo ważne rzeczy i jest z nami po raz kolejny. To miejsce, będziemy tutaj w tym miejscu również 10 września w kolejną ważną miesięcznicę tego, co się wydarzyło tutaj 10 kwietnia, czyli zamachu na wartości chrześcijańskie.
Tak jest. Tak jest, oczywiście, jak najbardziej. Uważam, że szanować trzeba wszystkie wartości związane z Polską, z narodem, również z władzami, które działały dobrze dla dobra narodu i państwa polskiego. I o takich osobach trzeba pamiętać, szanować je, bez względu na to, z jakich opcji politycznych chodzili.
Będziemy mówili o pieniądzach WSI. Czy ty, jak zostaniesz posłem, będziesz starał się, żeby pieniądze WSI przeszły na Skarb Państwa?
Ależ naturalnie, rzeczy oczywiście, że tak. Jest to, uważam, że ten proces prywatyzacji trzeba rozliczyć, dlatego że tak się składa, że ja po studiach zaczynałem pracę w Polkolorze i mogę powiedzieć, że i podziękować właściwie swoim przełożonym, że miałem zaszczyt 4 lata pracować przy budowie zakładu zaawansowanego technologicznie w tym czasie i gdyby, krótko mówiąc, nie ta transformacja dzika, krótko mówiąc, która była przygotowana przez służby wrogie Polsce i grupy, które wewnątrz Polski opanowały najwyższe stanowiska, również wrogo działające, to się wyczuwa i rozumie, to Polacy by podobnie jak Chiny bardzo ewolucyjnie przeszły proces przekształcenia po prostu w kierunku bardziej powiedzmy narodowej gospodarki o charakterze kapitalistycznym, ale mającej pierwiastek narodowy. A więc nieprawdą jest, że pieniądz nie ma ojczyzny i nie ma po prostu właściciela.
Obywatelstwa, ojczyzny.
To, co towarzysz Balcerowicz, najwyższej klasy szkodnik i oszust dla Polski, również z panem, który był ministrem prywatyzacji, z panem Lewandowskim, dokonali wraz z grupą tak zwanych, krótko mówiąc, demoliberałów z poznaków Sorosa Sasa, czyli to krótko mówiąc, jest to krótko mówiąc liberalna opcja ekonomiczna chicagowska Friedmana. I również trzeba wspomnieć o również senatorze Fulbrightie, który tutaj odegrał szokującą rzecz. Około 3000 obywateli polskich pochodzenia zostało przygotowanych do niszczenia przemysłu polskiego.
Poczekaj, ale ja chyba gubię wątek. Przepraszam, zacząłeś mówić o tym, że będziesz przeciwko wyprowadzaniu pieniędzy WSI poza Polskę. I również drugie pytanie, czy jesteś zwolennikiem tego, że Polacy będą płacili haracz za Holokaust?
Oczywiście. Proszę pana, to jest taki układ, że trzeba tutaj dokładnie rozliczyć, przede wszystkim zadać sobie pytanie, kto jest uprawniony za to, żeby mienie obywateli polskich było, to znaczy, krótko mówiąc, odszkodowanie za mienie, które było niszczone przez hitlerowców, a więc Niemcy hitlerowskie, które ponoszą odpowiedzialność za niszczenie. Po prostu to jest jedna sprawa, kto jest odpowiedzialny, upoważniony i jakim prawem, żeby mógł występować w imieniu ofiar, których właściwie nie ma, a jeżeli ich potomkowie są, to są oczywiście i żyją tutaj w Polsce.
A co powiesz na tą tezę, że tak naprawdę o to mienie domagają się agenci sowieccy przeszkoleni w Birobidżanie, bo wiemy, że to właśnie Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich przejął wszystkie archiwa Gestapo, wszystkie archiwa obozów koncentracyjnych Majdanka, Oświęcimia i jest bardzo prawdopodobne, że właśnie osoby podstawione, przeszkolone na Żydów, a w rzeczywistości jacyś Kałmucy, jacyś Rosjanie, jacyś cholera wie kto ze Związku Radzieckiego, z Rosji, z głębin Dalekiego Wschodu, ci ludzie dzisiaj przyjeżdżają, przedstawiają sfałszowane dokumenty i tak naprawdę mamy do czynienia z próbą wrogiego przejęcia potężnego majątku, który się Polakom należy.
I oni mają prawo do odszkodowania.
Co ty powiesz na tą tezę?
Ja uważam, że ta teza ma również elementy bardzo istotne w swojej treści, gdyż prawdą jest, że osoby, które praktycznie rzecz biorąc zgłaszały roszczenia prywatne, bo państwo polskie pozwalało odzyskać majątek, jeżeli było, znaczy prywatnie występował ktoś, kto utracił właśnie. I krótko mówiąc, mieliśmy 16 przynajmniej postępowań na początku lata, to znaczy po 1990 roku, na przykład w Krakowie znam 7 przypadków tutaj, w Warszawie, kiedy praktycznie podstawione osoby wyłudzały kamienice, po miesiącu sprzedawały, sprzedaż odbywała się trzykrotnie, to znaczy, krótko mówiąc, kancelarie prawnicze oszustów zwanych prawnikami, to są nazwiska prokuratura ma, działały w tym kierunku, żeby wyłudzić majątek.
Chwileczkę, widzimy tutaj przechodniów. Pan chciał zabrać głos. Proszę o kilka słów dla Telewizji Narodowej, bardzo proszę. Co pan o tym myśli, co tu się dzieje, o czym mówimy?
Telewizji Narodowa. Znaczy jestem zbulwersowany całą sytuacją, ponieważ jest to folklor tylko związany, który niepotrzebny nam jest, ale to... Inaczej ja nawiązuję do tego, co pan bardzo ładnie przed chwileczką logicznie i treściwie przedstawił na temat Stawianych przez naszych kochanych braci byłych zwrotów do... No co pan wspomniał, no nie będę tutaj całej sprawy rozwijał.
Czy nie uważa pan, że mamy do czynienia już dzisiaj z jakąś formą autocenzury, że o tych tematach po prostu strach mówić?
Zawsze był strach mówić, bo nie jest to czas, kiedy było to dobrze pojęte i zrozumiałe, no wie pan, no. To można by dłużej rozwijać, no akurat moja rodzina jest Sławomir.
Jak pan ma na imię? Pan Sławomir, wypowiedź dla Telewizji Narodowej, a my jeszcze przejdźmy do takiego podsumowania. Tutaj, w tym miejscu spotykamy się z kandydatem na posła, panem Henrykiem Krakowiakiem. W tym miejscu spotykamy się z kandydatem na posła, panem Jankiem Strzeżkiem. I tutaj nie boimy się mówić o tym, że wartości chrześcijańskie budują Polskę, o tym, że domagamy się, aby pieniądze WSI przeszły z powrotem na skarb państwa i domagamy się, żeby Polacy nie ulegli żądaniom iluzorycznego, niesłusznego obciążenia nas haraczem za niepopełniony przez Polaków Holokaust.
Tak jest. Jeszcze jedną rzecz trzeba dodać. Mianowicie państwo polskie spłacało wobec społeczności, której pochodzenia, to znaczy żydowskiego, którzy emigrowali w 1968 roku na przykład na zachód, wschód, południe.
Czyli były jakieś roszczenia dla wspólnot religijnych, które były już
Były, ale pieniądze państwo polskie wyłożone wcześniej, nawet po wojnie i prawdą jest.
wyłożone. Ja jestem z Lublina, szanowni państwo, Jesziwa Lubelska była moją szkołą. Jak byłem studentem medycyny, uczyłem się w gmachu Jesziwa Chachmej Ha-Lublin. Tam właśnie było kolegium Majus, tam właśnie polscy studenci robiliśmy doświadczenia. Pamiętam biochemię, pamiętam histopatologia była w innym miejscu. Pamiętam biochemię, uroczych miałem wykładowców, sympatycznych ludzi. Pamiętam biologię, tam chyba również studiowaliśmy. No było kilka zakładów, gdzie naprawdę na wysokim poziomie stała nauka polska. I ta szkoła była spłacona przez rządy PRL, które dysponowały pieniędzmi polskimi, Polaków, przez nas, przez Polaków spłaciliśmy tą szkołę, a jednak ta szkoła znowu jest w rękach jakiejś wspólnoty religijnej żydowskiej.
Odbudowali, tak.
Jest to nadużycie, jest to niesłuszne. Mamy na ten temat filmy, mamy na ten temat wypowiedź słynnego historyka polskiego Grzegorza Wysoka z Lublina i ten temat jest poruszany w Telewizji Narodowej. My tego tematu tak nie zostawimy. Sprzed Pałacu Prezydenckiego wypowiadał się na Telewizji Narodowej kandydat Polskiej Partii Pracy, narodowiec, katolik, Polak Henryk Krakowiak, a program realizował Eugeniusz Sendecki, a przyglądał się przechodzień pan Sławomir.
Sławomir z Wrocławia, który też był narodowcem w swoich czasie we Wrocławiu.
A narodowiec swego czasu we Wrocławiu. Panie Sławomirze, czołem Wielkiej
Pozdrawiam narodowców.
Pozdrowienia dla wszystkich.
Polsce.